Obecnie ponad dziewięćdziesiąt dwa procent transplantacji od dawców niespokrewnionych to przeszczepienia komórek zmobilizowanej krwi obwodowej, a tylko pięć do ośmiu procent materiału przeszczepowego pochodzi bezpośrednio ze szpiku. W pierwszym, w pierwszym kroku, żeby wpisać się do centralnego rejestru niespokrewnionych potencjalnych dawców szpiku i krwi pępowinowej, tak to się nazywa, rejestr ten skupia wszystkich, wszystkich potencjalnych dawców w Polsce. Mhm. Można zgłosić się do któregokolwiek ośrodka dawców szpiku, których większość działa przy podmiotach leczniczych, lub na przykład do Centrum Krwiodawstwa, które współpracuje z takim ośrodkiem. Jeśli chodzi o pobranie komórek krwiotwórczych, to większość dawców nie odczuwa jakichś dużych dolegliwości. Czasami mniejsze, czasami większe. Takie bóle o charakterze podobnym, jak występują przy infekcji, na przykład grypie, no ale one dają się kontrolować przy pomocy leków, które są dostępne bez recepty. Ta nie, to niewielkie poświęcenie, tak, no bo to <laughs> trudno w ogóle w takich kategoriach rozpatrywać, no to ratuje życie chorym na przykład na ostrą białaczkę szpikową, w skrócie A M L, czy inne agresywne nowotwory krwi.